Uzbrojeni ludzie w mundurach bez znaków rozpoznawczych zajęli budynki parlamentu i rządu Autonomicznej Republiki Krymu w Symferopolu na południu Ukrainy. Od wczoraj trwają tam protesty zwolenników przyłączenia autonomii do Ukrainy oraz ich prorosyjskich oponentów. W stronę Symferopola zmierzają rosyjskie transportery opancerzone. W stan gotowości podniesione zostało także lotnictwo. Jedno ze źródeł mówi, że Wiktor Janukowycz uzyskał azyl ze strony rosyjskiej.
Uzbrojeni ludzie, którzy opanowali siedziby władzy Autonomicznej Republiki Krymu, określają się jako przedstawiciele samoobrony rosyjskojęzycznych obywateli Krymu. Informują oni, że chronią budynek Parlamentu Autonomii. Ludzie samoobrony oświadczyli ponadto, że gotowi są wpuścić do środka jedynie przewodniczącego parlamentu i legalnie wybranych deputowanych. Odmówili oni negocjacji z premierem. Wczoraj kilka tysięcy krymskich Tatarów oraz przedstawicieli innych narodowości domagało się jedności Autonomicznej Republiki Krymu z Ukrainą. Przed gmachem Parlamentu Autonomii w Symferopolu zebrała się również liczna manifestacja zwolenników przyłączenia Krymu do Rosji. Prokuratura Generalna Ukrainy uznała zajęcie budynków rządowych na Krymie za akt terrorystyczny i wszczęła śledztwo z odpowiedniego artykułu kodeksu karnego. Moskwa postawiła w stan najwyższej gotowości bojowej lotnictwo myśliwskie Zachodniego Okręgu Wojskowego. Samoloty myśliwskie patrolują przestrzeń powietrzną w rejonach przygranicznych. Pełniący obowiązki prezydenta Ukrainy Oleksandr Turczynow ostrzegł Rosję przed agresją wojskową i zapowiedział, że jakiekolwiek ruchy stacjonującej na Krymie rosyjskiej floty czarnomorskiej zostaną potraktowane jako atak na jego kraj. Tymczasem członek Dumy Rosyjskiej Elena Mizulina przygotowała ustawę, która przyspieszy możliwość uzyskania rosyjskiego obywatelstwa przez Ukraińców. Przemówił także poszukiwany listem gończym Wiktor Janukowycz, który nadal uważa się za głowę państwa i przestrzega przed wewnętrznym konfliktem zbrojnym.
Ja, Wiktor Janukowycz, przemawiając do ludu Ukrainy, nadal uważam się za prawowitego szefa państwa ukraińskiego, wybrany na podstawie wolnej woli obywateli Ukrainy. I nie może być to anulowane wobec tragicznych wydarzeń w mojej ojczyźnie. Na ulicach wielu miast naszego kraju szaleje ekstremizm. Pod moim adresem i adresem moich współpracowników kierowane są groźby przemocy fizycznej. Zmuszony zostałem, by zwrócić się do władz Federacji Rosyjskiej w celu zapewnienia mi bezpieczeństwa osobistego przed działaniami ekstremistów. Niestety, to, co się dzieje teraz w Radzie Najwyższej, nie ma mocy prawnej.
Wczoraj na Majdanie Niepodległości podano skład Rady Ministrów Ukrainy. Wysunięci kandydaci do objęcia tek ministerialnych są przedstawicielami tylko dwóch partii: Batkiwszczyny byłej premier Julii Tymoszenko oraz nacjonalistycznej Swobody Ołeha Tiahnyboka. Premierem ma zostać Arsenij Jaceniuk. W resortach mają pracować także społeczni aktywiści Majdanu.